A ja lubię huśtawki. A ja nie.
Gusta mogą być różne, ale większość dzieci uwielbia ruch oraz zabawę na świeżym powietrzu. Wygibasy na placu zabaw są jedną z największych atrakcji dla najmłodszych.
Na tym mniejszym placu zabaw bardzo lubi zjeżdżać na zjeżdżalni. Wchodzić po schodach, zjeżdżać, no ale no jednak wydaje mi się, że teraz faworytą jest piaskownica, łopatki, robienie babek.
A na ogródku no to najbardziej woda, najbardziej konewka i basenik, który ma. I zazwyczaj jak jest lato, to wystawiamy jej ten basenik, ona wtedy to na golasa po prostu biega. I chyba woda.
I w zależności od chwili czy tam dnia, raz bawi się w piasku i go nic nie obchodzi, raz chodzi po moście, także jak to mały człowiek.
Ciekawe, co mają do powiedzenia na ten temat najmłodsi.
No lubię się bawić w to, kopać w piaskownicy, no wspinać się tam po różnych konstrukcjach. No nie wiem, no ten pająk taki fajny, można po nim chodzić i w ogóle.
Jak więc odtworzyć w domowym ogródku elementy placu zabaw? Gdzie znaleźć najlepsze oferty i ile to kosztuje?
Tata, łamać!
Największy wybór zabawek ogrodowych znajdziemy w internecie na platformie handlowej. Także ceny oraz asortyment jest przeogromny. Dodatkowym elementem przemawiającym za zakupami w internecie jest bezpieczeństwo zakupów, które gwarantuje program ochrony kupujących. Robiąc zakupy na platformie handlowej, jesteśmy chronieni zwrotem nawet do 10 tysięcy złotych w przypadku, jeśli przedmiot znacząco odbiega od opisu. Wydaje się więc, że najlepszym i najwygodniejszym pomysłem na zakup zabawek ogrodowych są rodzinne zakupy przez internet.